Witam Was na ekskluzywnym wywiadzie, drugim z serii Kibice Pytają, nie tylko kibice. Spotykamy się dzisiaj z Robertem Kwiatkowskim, z Bartłomiejem Sitarkiem i z Tomaszem Paszkowskim. Pytania do Was trzech przygotowane przez naszą redakcję oraz przez kibiców. Zaczynamy od najbardziej doświadczonego piłkarza, czyli od Roberta. Robert, muszę zapytać o ten zakład z, z Karolem, o którym wspominał we wcześniejszym, we wcześniejszym wywiadzie. Jak to jest? Kto ten zakład na koniec sezonu wygra?
No nie wiem, no z Karolem z racji tego, że jesteśmy najstarszymi zawodnikami, zawsze gramy z tyłu, gdzieś tam jednak nas ciągnie do, do przodu, żeby chęć zdobycia tej bramki. Zakład polega na tym, że kto zdobędzie najwięcej bramek w sezonie. Oczywiście ani on, ani ja nie zdobyliśmy tego gola, dlatego ciągle, ciągle zakład jest jak najbardziej aktualny.
Bartek, wróćmy trochę do podsumowania statystyk, czyli do, do, do jesieni w wykonaniu Wilgi. Twoje statystyki: dwa gole, asysta. Jesteś zadowolony z takich liczb na półmetku sezonu?
Znaczy się generalnie to chyba mój naj, najgorszy okres, tak jeśli chodzi o asysty, bo głównie na, na tym moja gra polega. Ale tak, w trakcie sezonu kontuzja, ze trzy mecze mi wypadły, można powiedzieć, pod koniec jeszcze złamałem palca. No i dużo pan Tomek Paszkowski nie wykorzystał moich sytuacji. <laughs>
Tomek, możesz się odnieść do zarzutów, że nie wykorzystywałeś takich patelni od Bartka. Zaglądamy do Twoich statystyk. Połowa rundy wyśmienita, osiem po ośmiu kolejkach, dziesięć trafień. Później coś się zacięło, te, te bramki nie chciały wpadać. Jak Ty do tego podchodzisz? Później już patrzyłeś na te kolejki uciekające bez bramki?
Na początku nie spodziewałem się, że tak wystartuję. Co strzał, to praktycznie mi bramka wpadała i odpowiadając Bartkowi przy tych ośmiu golach on nie ma żadnej asysty. <laughs> Później dochodziłem do tych sytuacji na początku. Potem nie mogłem ich wykorzystać, po prostu miałem sytuację i w łatwych sytuacjach nie trafiałem. A na koniec sezonu już w ogóle przestałem dochodzić do sytuacji.
Czyli taka równia pochyła, ale miejmy nadzieję, że wiosną będzie, będzie zdecydowanie lepiej. Robert, znowu powtarzamy pytanie to, które poszło do, do Karusia. Jesteście najbardziej doświadczonymi zawodnikami, żeby nie wypominać tego wieku. Ile jeszcze sezonów Robert Kwiatkowski będzie, będzie podporą obrony i od niego będzie trener skład ustawiał? Czy zakładasz w ogóle, że jeszcze pograsz jeden, dwa, trzy, pięć, czy to po prostu jest tak, że, że, że co, co czas pokaże, to tak, tak będzie?
Czy No nie, no chyba ode mnie starsi to są chyba tylko, są tylko dinozaury, ale Ja co sezon e, już od kilku lat powtarzam, że już mam dosyć, już jestem zmęczony, a w trakcie sezonu to rezygnuję dwa razy w tygodniu, bo ciągle gdzieś gonię, ciągle z treningu na trening, z pracy na trening i tak dalej. Także ciężko to pogodzić. No może ten mój wiek już mnie do tego zmusza, choć fizycznie jeszcze, jeszcze daję sobie radę, ale już pomału częściej o tym myślę, głośniej o tym mówię, dlatego już chyba po, powoli oswajam się z tą, z tą myślą.
Czy są następcy, żeby Cię zastąpić?
No nie wiem, no ja nie będę czekał tyle. No myślę, że jest wielu utalentowanych młodzieżowców, chociażby, nie wiem, Damian Papiernik. Myślę, że, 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 że jego bym widział. No, zresztą no, ja też nie, nie mogę czekać wiecznie, no bo mi latka lecą, no też nie będę, nie mam zamiaru grać, nie wiem, jeszcze pięć lat, no nie, nie wyobrażam sobie, choć, choć to mój, to mój zawód i ciężko tak naprawdę przerwać go. No i tyle.
Bartek, do zakończenia Twojej kariery jeszcze, jeszcze daleko. Zapytam o, o futsal. Występujesz w kilku zespołach piłki halowej. Twoim zdaniem to dobry sposób, żeby przez te kilkanaście, kilka tygodni podtrzymać formę?
Czy halówka to jest taki bardziej dodatek, przyjemność. Już dużo mniej gram niż kiedyś w piłkę na hali. I zdrowie przede wszystkim pozwala, biodra, kolano. Teraz kręgosłup, dwa mecze zagrałem w weekend i do tej pory nie mogę dojść do siebie. Mówię, tak jak wcześniej, przyjemność. Wolę generalnie sobie pobiegać na świeżym powietrzu i się porozciągać w domu. To jest najważniejsze, żeby trzymać ten treningowy y, styl. No tyle.
Tomek, te osiem trafień w dziesięciu kolejkach, znaczy odwrotnie, dziesięć goli w, w ośmiu kolejkach, czy, czy w całej rundzie. Nie jest tajemnicą, że byłeś obserwowany przez wysłanników klubu z Ostrowca Świętokrzyskiego, trzecioligowego. No jest, jest, jest zainteresowanie, jak się ty, ty odnosisz do takich, do takich sytuacji, już nawet nie spekulacji, a pewnie jakichś konkretnych ofert z klubów wyższych lig.
Tak, z Ostrowca dzwonili w trakcie sezonu, jeszcze jak strzelałem. Powiedziałem, żeby za... <laughs> Powiedziałem, żeby zadzwonili po sezonie. No i telefon milczy do tej pory. <laughs> Nie, śmiej się. Mam jeszcze ofertę konkretną z klubu czwartoligowego z czołówki tabeli. Ale nie wiem jeszcze, czy zostanę w Wildze na przyszły sezon, cały czas się zastanawiam.
Jeszcze zanim przejdziemy do pytań od kibiców, mamy tutaj jeszcze na liście do, do Roberta.
Znowu wracamy do tego, do Twojego doświadczenia. Kilka, jeśli nie kilkanaście razy były jakieś sytuacje, gdzie miałeś pretensje mniejsze lub większe do arbitrów. Jak możesz ocenić pracę sędziów w czwartej lidze? Pewnie były takie mecze, gdzie, no, gdzie trudno było zaakceptować pewne decyzje.
Nie, no jasne, sędzia jest też człowiekiem, ma ułamek sekundy na podjęcie dobrej czy złej decyzji. No, czasami się nie zgadzam, czasami się zgadzam. No, takie życie, no, każdy chce z nas wygrać, każdy się stara. No, tak jak powiedziałem, no, jest tylko człowiekiem. Później potrafię się przyznać do błędu, przybić pionę, nie ma problemu. Także to chyba jest wkalkulowane w każdy mecz, każdy, każdy inaczej do tego podchodzi, do sędziowania, tak samo i sędzia do, do zawodników.
Czerwona kartka z końca rundy. Słuszna? Niesłuszna?
A myślę, że wyglądało to dosyć poważnie, ale tak naprawdę no, nie trafiłem go, że tak powiem, czysto. Ale sytuacja tak z, z okolic trybun, z wysokości trybun wyglądała na bardzo poważną i myślę, że no, sam fakt, że nie, nawet nie dyskutowałem, nie protestowałem, dostałem kwit i
Przechodzimy teraz do pytań od, od kibiców. Bardzo różnorodne pytania. Bartek, mówiłem, że do tego zakończenia kariery jeszcze kilka lat, ale jeden z kibiców zapytał wprost, czy jeśli będziesz kończył karierę, to czy zakończysz ostatni mecz zagrasz w Orle Parysów?
Tak. Kariery to nie zacząłem, może jak byłem młody, to coś tam były jakieś próby. Znaczy zakończę, znaczy chciałbym przede wszystkim zakończyć w Garwolinie karierę, bo przygodę, przepraszam. <laughs> Yy, bo tu już zacząłem, no to wypłynąłem stąd jakoś tam dalej do Piaseczna, do kadry Mazowsza, trochę tam w kadrze Polski. I jeżeli klub będzie chciał mnie, trener, zarząd, prezes, abym dalej kontynuował grę, no to póki sił starczy, będę dawał jak najwięcej, ile potrafię. I na tym chciałem się skupić, nie myślę jeszcze jak daleko, czy będzie Orzeł Parysów, czy Orzeł Baniocha, czy <laughs> nie wiadomo co. Chciałbym tutaj zakończyć. To jest moja wizja.
Kolejne pytanie, Bartek, do Ciebie od kibica. Bardzo takie ambitne pytanie, ale wydaje się, że odpowiedź będzie przyjemna. Żona, dziecko to Twoi najwięksi kibice, którzy Cię obserwują?
No to tak, to zdecydowanie. Żona na każdym meczu interesuje się piłką, może dlatego, dlatego się we mnie zakochała. <laughs> Dlatego ten powód.
Ale w Tobie czy w piłce? Bo to...
Yy, we mnie, a dzięki temu jeździła na mecze, dzięki mnie. I córeczka to wiadomo, to jeszcze już tak zwana córeczka tatusia. I dzięki niej człowiek napędza do gry, o tak, że jak strzela bramkę czy asystę, to się cieszy później w domu i no fajnie jak są na trybunach.
Tomek, od kibica przewiduje, że znajomego z Polonii. Przytoczył sytuację, kiedy grałeś w siatkonogę, w, będąc w internacie z Sebastianem Szymańskim. Czy rzeczywiście była taka sytuacja i kto wygrał, albo właściwie kto przegrał, jak się zachował po tym pojedynku? Bo to pytanie było dosyć złożone od kibica.
Tak, była taka sytuacja kiedyś. Nie wiem, mieliśmy po trzynaście czternaście lat. Graliśmy dwa na dwa turniej. W półfinale zmierzyliśmy się właśnie z Sebastianem i z jego kolegą z Legii. No i wygraliśmy ten mecz. Coś się Sebastianowi bardzo nie spodobało i nie podał nam ręki. Obraził się i poszedł, a wcześniej, w trakcie meczu, podczas gdy prowadził nas, no, lekceważył bardzo.
Okej, czyli jednak coś było na rzeczy, czyli ten pojedynek był z, z obecnym reprezentantem Polski lat temu kilka. Kolejne pytanie, też od kibica, ambitne kolejne pytanie. Tomek, czy twoim zdaniem w karierze piłkarza lepsze są małe, robienie małych kroków, czy, czy jakichś dużych, milowych?
Myślę, że lepsze jest robienie małych kroków, krok po kroku wyżej, na lepszy poziom, dostosować się do tego poziomu, niż rzucać się na głęboką wodę, bo można utonąć.
Już nie utonął. Już w Wildze tonie.
Robert, kibic Mikołaj pyta najlepszego obrońc, obrońcę tej części Europy, jak tak, kibic Mikołaj tak, takim mianem cię określił.
Znam kibica.
Pyta, nawiązując do twojej długiej kariery w wielu klubach, kto był twoim zdaniem najlepszym piłkarzem, z którym trenowałeś, grałeś?
No, na swojej drodze spotkałem wielu znanych, mniej znanych zawodników i myślę, że od każdego mogłem się czegoś nauczyć. Z kimś dobrze, dobrze współpracowałem, z kimś trochę gorzej. Oczywiście wielkie nazwiska, chociażby, nie wiem, z moich lat młodzieńczych Grzegorz Wędzyński czy Jacek Kosmalski. Ja nie wiem, czy młodzież teraz w ogóle kojarzy takie, takie osoby, ale już nawet z tych aktywnych, że tak powiem, zawodników, czy Artur Boruc, czy chociażby Rafał Augustyniak, który teraz jest w Rosji. Tak samo no, od wielu, ale to, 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 że, to, że to są wielkie nazwiska, to, to też świadczy o tym, że są wielkimi piłkarzami, ale nie ujmując tym, co po prostu są mniej znani, byli dużo słabsi. Po prostu nie wszystko zależy od talentu, tylko trzeba mieć po prostu też dużo szczęścia.
Zanim przejdziemy do serii ostatnich pytań, to pobawmy się trochę w, w przewidywanie. Jak myślicie, które miejsce na koniec sezonu zajmie Wilga Garwolin? No może od Bartka tym razem.
No ja to sobie nie wyobrażam innego miejsca niż jeden sześć przy tym potencjale i przy tych treningach, które mamy. Frekwencja jest super.
Dużo i trochę bolą te niektóre mecze u siebie przede wszystkim jakimiś tam drużynami z dołu tabeli, gdzie straciliśmy punkty. Myśmy byli teraz jeszcze na innym miejscu niż jesteśmy. Ale jeżeli przepracujemy ten okres zimowy dobrze, to pierwsza szóstka gwarantowana, to jest moje zdanie. Jeszcze jak Tomek się odblokuje, to już w ogóle.
Rozumiem, że Tomek też pewnie celuje w, w, w miejsca jeden sześć, tak Robert?
Nie no, myślę, że Wilga od ponad roku naprawdę zaczęła narzucać swój styl, wyrobiła sobie jakąś markę i myślę, że zespoły, które tu przyjeżdżają, czują jakiś respekt do nas, bo widać to chociażby nawet w tych przegranych meczach, że też potrafimy nawiązać jakąś wyrównaną walkę. No nieraz brakuje szczęścia, czy, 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 czy to nam, czy chociażby mamy pecha przy zdobytych bram-, straconych bramkach. E, także no nie wiem, no, jeśli będziemy dalej tak trenować, będziemy systematycznie, e, przychodzić na treningi, frekwencja jest naprawdę wysoka, tak jak Bartek powiedział. Więc myślę, że to górna część tabeli, może będziemy w górnej części jeden osiem.
Podsumowując nasz, naszą rozmowę, zapytam już tak zupełnie z innej beczki, nie piłkarskiej. Za tydzień święta, czas rodziny, rodzinnych spotkań, rozmów, pewnie też o piłce. Ja zapytam trochę przewrotnie, co jest waszym ulubionym daniem, jeśli chodzi o Wigilię, o Boże Narodzenie, na co tak przez cały rok czekacie? Bartek może zacznie te, w tych kulinarnych upodobaniach.
Dobrze. Znaczy się przede wszystkim ty, tak, lubię, lubię dobrze zjeść.
No, wygląda jakby lubi. <laughs> Tak.
I przede wszystkim to my tu już mamy w piątek Wigilię klubową. Zobaczymy, kto co lubi.
<laughs> Który danie?
<laughs> Ale yy, tak najbardziej mój ulubiony posiłek to chyba pierożki z kapustą i z grzybami. Tradycyjnie. Jeszcze jak do mamy pojadę. Znaczy teściowa też dobrze gotuje.
No, musiałeś to dodać. <laughs>
Robert?
No nie, no ja to jestem, no jednak wszystko potrafię zjeść, wszystko lubię, ale chyba jednak karp to jest e, zdecydowanie potrawa, którą lubię najbardziej.
Ja nie przepadam za kolacją wigilijną. <laughs> Fanem, mie fanem mięsa jestem, ale na Wigilii, na Wigilii,
I to kebaba zjesz.
<laughs> Kebab możesz kupić.
na Wigilii wszystkiego spróbuję.
<laughs>
Wszystkiego.
Panowie, na koniec, życząc i wam, i całemu zespołowi zdrowych, spokojnych świąt, czego życzylibyście kibicom Wilgi? Może Robert jest przedstawicielem waszej trójki, został wybrany na przewodniczącego. Robert, czego życzysz kibicom Wilgi, którzy no pewnie z niecierpliwością już czekają na, na start rundy wiosennej?
No, tak jak powiedziałeś, no, start rundy wiosennej, tak? Chciałbym, żeby stadion się wypełniał większą liczbą ludzi, bo już gramy nieraz w sobotę o piętnastej czy siedemnastej, a przychodzi garstka. Szkoda, bo piłka nożna ciągle jest sportem numer jeden w naszym kraju, zresztą pewnie na świecie.
Na pewno na świecie, dlatego chciałbym, żeby kibice nas wspierali. Zwłaszcza, zwłaszcza że no, drużyna wygląda lepiej, tak? Mamy swoją jakość, gramy bardziej widowiskowo, mniej jest jakichś tam przypadkowych zagrań, no, czyli tak bardziej wszystko przemyślane.